Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać moje ostatnie zakupy z Zielonych Kotów, z Lemoncraftu i z AliExpress. Jako pierwsze będą zielone koty. Tutaj za dużo zakupów nie zrobiłam. Kupiłam sobie szczoteczki do brasza od wykrojników. Mój już taki się zrobił trochę niefajny. I żeby wymienić to z Nail Choice, bo taki akurat mam. Kupiłam również tą, nie wiem jak to nazwać, w sumie poduszeczkę, o, do embossingu albo do shaker boxów, żeby mi się brokat nie przyczepiał do ścianki folijki. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. W Zielonych Kotach również wzięłam sobie dwa papiery z Fatin Arts, His and Her Remastered, Her Letter i In the Cinema, do takiego projektu męskiego albumu. Tu z drugiej strony jest taki. Oraz ten In the Cinema, takie jakby taśmy, a z drugiej strony, no też właściwie takie taśmy. Aha, ale w innym kolorze, inny odcień. Tu jest taki ciemniejszy, a tu jest taki z jaśniejszymi elementami. To takie dwie karteczki. Wzięłam sobie również zawieszki, które będą mi potrzebne też do albumów i dostałam parę gratisików. Ten kociak, o nie wiem, tylko będzie widać, kociak i te dwa serduszka, to są gratisiki. Bardzo dziękuję. Była tam jeszcze koronka, ale sobie jej nie przygotowałam. Kawałeczek koronki. Super. A ja wzięłam sobie do albumu górskiego, który będę w wakacje robić, takie zawieszki wakacyjne. Nie wiem, czy to widać może na kartce. O. No, chodź. Takie. I samochód. Dość spory jest, ale fajniutki. Taki Volkswagen Garbusek. To jeśli chodzi o zielone koty.
W Lemoncrafcie kupiłam sobie całkiem sporo papierów, ponieważ będę robić albumy dwa. Jeden dla mężczyzny już takiego 60-letniego na urodziny, a drugi na 18, czyli dla młodego pokolenia. Tutaj tak dobrałam sobie do tych zakupów jeszcze dwa paseczki z napisami z UHK Gallery po polsku, takie ślubne i po angielsku. To tak po prostu dodatkowo. A do albumików wzięłam sobie tą nową kolekcję Something Else, dużą i małe. Właśnie do obu tych albumów chcę wykorzystać. Były pokazywane, ale tak szybciutko przelecę, bo są naprawdę godne polecenia. Jest 20 arkuszy, po 4 z każdego rodzaju. Tu mamy tak. Z drugiej strony są takie paski. Potem jest taki. Ten jest przepiękny. Z drugiej strony. Aha, to tu są te paski. A tu szachownica była. Tutaj mamy taki jakby list albo projekt. Z drugiej strony są napisy. Tutaj mamy różne sentencje w języku angielskim. A z drugiej strony są takie piękne deski. A, tu była ta szachownica. I tu potem się powtarzają. I na okładce mamy takie obrazki do wycięcia. I duża kolekcja jest analogiczna, tylko oczywiście w rozmiarze 30,5 na 30,5. Nie będę pokazywać, bo same papiery są identyczne. Do tych albumów wzięłam sobie też karty Studio Light. To są te do wypychania. Ponieważ oba albumy są męskie, więc i jeden, i drugi jakby podobne chciałam zrobić. Tutaj wzięłam sobie takie sześciokąty z takimi elementami, a drugi arkusz to są proste kwadraty też z takimi elementami do wypchnięcia. Bardzo ładne kolory, nie wiem, czy dobrze tu widać. Myślę, że do tej kolekcji Something Else, zobaczcie, super pasuje kolorystycznie. I tu, i tu. Widzicie? Świetnie. Więc wydawało mi się, że to będzie tak pasować.
I do tego jednego albumu, ale w sumie wykorzystam do obu, wzięłam sobie taką kolekcję Scrap Mir Mr. Vintage. Tego, co tu dobrze czytam, 198, 12 arkuszy. Jak one wyglądają? Więc pierwszy arkusz to jest taki pokerowy. One są jednostronne, z drugiej strony są gładkie. Drugi taki Road 66, czyli droga 66. Niestety mam tutaj bodajże ukraiński napis, ale myślę, że można to super zakleić jakimś elementem albo wyciąć po prostu sobie tutaj to, co potrzeba. Napisem, obrazkiem, jak kto woli. Kolejny arkusz to jest taki stary samochód amerykański. No i droga, oczywiście ten element drogi. Ostatnia szansa na benzynę. Kolejne to są właśnie takie stare karty z samochodami. Bardzo fajne. I ten motor jest po prostu super. I właśnie te 5 arkuszy, które teraz Wam pokazałam, chcę wykorzystać do tego albumu na osiemnastkę. Oraz te karty do wycięcia. Oczywiście te, które no nie mają rosyjskiego napisu, właściwie ukraińskiego. Więc tak myślałam o tych. Bardzo fajnie mi się tu sprawdzą, ten motor. A reszta arkuszy to do tego męskiego albumu na 60. urodziny, ponieważ Soleni, nie, właściwie jubilat jest zapalonym wędkarzem. Więc jakby tutaj te elementy z rybami, z wędkowaniem będą świetnie mi pasowały do tego tematu. Zresztą ten pan tutaj w cylindrze też świetnie. Może piłkarza wykorzystam. I teraz zobaczcie, jak wyglądają kolejne arkusze. Jest ich 12 w kolekcji, więc jeszcze nam zostało 7. Więc tu mamy ten arkusz z piłkarzem i takim boiskiem w krateczkę. Drugi to jest taka... Kojarzy mi się ten wzór z takimi pulowerkami.
Kiedyś był bardzo modny ten wzór. Kolejny to taki ceglasty Gentleman's Cigar Bar, czyli bar dla dżentelmenów z cygarami. Tu mamy takiego dżentelmena. Też będzie fajnie pasował. No i tu mamy dla prawdziwego wędkarza. Zobaczcie, jaki super. Ten arkusz w ogóle tak, tu bym dała wędkarzowi te pół, gdzie ta ryba jest. A tu bym wykorzystała jeszcze na jakąś super vintage kartkę albo może do tego osiemnastkowego. Ale bardzo fajny motyw. Tutaj również dla wędkarza, rybaka, jak kto woli, taki w niebieskim odcieniu z rybami, jakby tutaj mamy jakąś siatkę. Plikery to się chyba nazywa. A tu zobaczcie, cała strona też w takich niebieskościach z rybkami różnego typu. Nie podejmuję się powiedzieć, co to są za ryby, ale kolor jest przecudny i do tego właśnie albumu będzie świetnie mi pasował. I jeszcze jedna strona. Te karty są jedne w zestawie. Ja kupiłam sobie dwie, dodatkowo jedną wzięłam ze względu na to, że jak będę chciała któryś z elementów jeszcze wykorzystać w drugim albumie, to będę mogła sobie jakby wyciąć z tego. I domówiłam sobie jeszcze dwie kartki, lub również z tej samej firmy Scrapneer, na album dziecięcy. To są takie napisy po angielsku w wersji dla chłopca. Inscription to się nazywa Baby Smile i Baby Doll. I mamy tutaj dla chłopca Baby Smile, a tu mamy dla dziewczynki Baby Doll. Zobaczcie, czcionki są zupełnie podobne, tylko kolorystyka się różni. Więc fajnie do takich albumów albo karteczek dziecięcych będzie fajnie pasowało. To wszystko z Lemoncraftu. A nie, przepraszam, dostałam jeszcze gratisiki. Tutaj mi Ania wsadziła takie fajne karty. Taką tutaj do Project Life chyba. I taką rameczkę. Tu zobaczcie, jaka boska dziewusia. Bo chłopczyk. <laughs> Super. Rameczka. Druga. I jeszcze taka koronka. Tutaj też karty.
Świetne. I dwie takie bardzo letnie, takie summer. Super. Dziękuję bardzo za te gratisiki, na pewno się przydadzą. I teraz jeszcze sobie zamówiłam w Lemoncrafcie dwie Enamel Dots i Glass Drops. I te enamele mam taki jaśniutki różowy, taki delikatny shabby, a niebieski jest Heavenly. Heavenly. W każdym razie kolorki wyglądają tak, na beżowym i na białym papierze. To są takie odcienie, taki błękitny i taki lekko różowy. Super. A ten Glass Drops to tak wzięłam z ciekawości, żeby sprawdzić, czy to jest dobra alternatywa na Glossy Accent, czy da się wykorzystać. I powiem Wam, zrobiłam tu próbkę i da się. Tu ten kwiatuszek jest tym pociągnięty. Nie wiem, czy będzie widać, jak pokażę Wam tak, widać. I powiem Wam, że sprawdzi się świetnie. Także myślę, że to jest dobra alternatywa dla Glossy Accentu. Jeszcze u Ani kupiłam sobie dwa dziurkacze narożnikowe, bo mój z Depocraftu, który mam, już się trochę stępił. I wzięłam sobie te z AK Tools i nawet gdzieś tu miałam, o, tu miałam próbkę. Ten większy wycina tak, a ten mniejszy wycina tak. I to jeśli chodzi o zakupy w Lemoncrafcie, będzie wszystko, tak. I teraz jeszcze mam parę zakupów z AliExpressu. I kupiłam sobie takie ćwieki. Już tu można kartę. O, takie. Może to zapięcie będzie służyło fajnego. Wstążeczka i fajnie się będzie zapinało. W każdym razie jest to ćwiek. Takie opakowanie 10 sztuk zawierało.
Kupiłam jeszcze sobie magnesiki, te neodymowe, malutkie. One mają, muszę plastikowy wziąć. One mają pół centymetra, tak 5 mm mniej więcej. Tak. I takie większe, oj. I takie większe. One mają niecały centymetr, 8 mm. Trzymają bardzo dobrze. Wypróbowałam już w albumikach, więc naprawdę fajnie się sprawdzają. To jeśli chodzi o takie gadżety. I oczywiście nie mogło zabraknąć wykrojników. Kupiłam ich kilka. Pierwszy to taki był trochę niewypał. Strasznie mi się spodobała ta kieszonka. Ona jeszcze tu miała te prostokątne dodane, żeby tu można było sobie okienko wyciąć albo nakleić kolorowy papier. Ale te prostokątne wykrojniki z przeszyciami świetnie wycinają. Ale niestety ten wzór, który mi tak się spodobał i tylko dla niego kupiłam ten wykrojnik, niestety wycina tylko, wycina się cała ta kieszonka, ale ten wzór wycina tylko te brzegi się. Niestety. Także to jest niewypał. No ale czasami tak bywa. Powiem szczerze, że tyle już zamawiałam wykrojników na AliExpressie. Ten jest pierwszy, który okazał się niewypałem, czyli który nie wycinał. I to też nie całkowicie, bo mówię, ta kieszonka się wycina cała. Niestety tutaj jest takie wytłoczone i te też świetnie wycinają. Więc no, połowiczny niewypał. Bywa. Kolejnymi wykrojnikami, jakie kupiłam, wycinającymi świetnie, są na przykład te serduszka. Te serduszka po prostu skradły moje serce. Wyglądają tak. Wycinają przecudnie. Tu nie wyciągnęłam wszystkich tych serduszek, bo chciałam Wam pokazać, że jest ich milion chyba. Ale wzorek jest przecudowny, więc całkowicie można te serca usunąć. O, wykorzystać je sobie do jakiegoś projektu, a rameczkę czy tło mamy, zobaczcie, świetne, takie.
No jestem w tym wykrojniku zakochana. Nie wiem, czy to podróba, czy nie, ale nieważne. Podoba mi się bardzo. Więc to naprawdę polecam. Kupiłam sobie też inną kieszonkę, niestety o wiele mniejszą, bo zobaczcie, ten wykrojnik był takiej wielkości, a ta kieszoneczka jest takiej. Więc o wiele, wiele mniejsza, ale wycina, oj, moment, wezmę tylko te serduszka. O, wycina kieszonkę. I do tej kieszonki wejdzie tak, mniej więcej takiej wielkości, zobaczcie, całkiem spory. I wycina nam tło z takimi zakładkami, które można zagiąć. To ten wykrojnik. I można wyciąć sobie jeszcze taką kieszonkę na przykład z takim wzorkiem i skleić razem. Ja bym tu nawet obcięła i skleiła, jakbym chciał, albo po prostu zrobić taką ażurową kieszonkę, do której właśnie wejdzie nam ten tak. Zobaczcie, bez problemu. Więc tutaj jestem zadowolona bardzo z tego wykrojnika. Jest naprawdę ładny. I wycina, muszę powiedzieć, że wycina się świetnie. Ten wzorek wycina fajnie. Kolejnymi wykrojnikami to są wykrojniki, które użyłam, jeden z nich użyłam do poprzedniego mojego albumiku, ostatniego. Wycina, to jest ten wzorek taki. I taki bardziej prosty, no takie jakby wytłoczone dziurki, jakby przeszycia. Nie wiem, czy to widać, mam nadzieję, że tak. Bardzo fajne. Te też bardzo fajnie wycinają. Polecam. Kolejnymi wykrojnikami to był taki brzegowy z dziurkami. I tutaj troszeczkę mnie zdziwił. Przede wszystkim muszę obciąć koniecznie tą metalową tutaj kreseczkę, bo się odbija, więc na bank. Wycinają się dwa takie małe kółeczka z przeszyciami, z tych dwóch. I przeszycia są też dookoła. Ale już ta chmurka jakby, czy ten brzeg, ma przeszycia tylko z tej strony, z tej jednej strony. Czyli jak się pozbędziemy tego, to mamy kółka i bez przeszyć.
No, tak nie do końca jestem tutaj przekonana co do tego, bo mogłyby być te przeszycia również z tej strony tej chmurki. Ale wzięłam go ze względu na to, że pomyślałam, że do albumu fajnie będzie na przykład jak taki brzegowy da jakąś kieszonkę czy patkę i podkleić zdjęciami albo obrazeczki jakieś dać, albo inny kolor papieru dla kontrastu. Myślę, że będzie fajnie się sprawdzał. Mimo że nie jest doskonały, bo mówię, tutaj brakuje mi tych przeszyć z tej strony. Ale wycina bardzo ładnie. No i fajne takie małe kółeczka wychodzą. Tutaj mam, nie wycięłam sobie wzorku, ale to jest brzegowy, który wycina po prostu takie dziurki. One nie mają przeszyć ani nic. Tutaj jest taki brzeg. Bardzo fajnie do takich dziecięcych, młodzieżowych albumików czy kartek się sprawdzi, żeby też na przykład zrobić sobie kontrast, kieszonkę na przykład w jednym kolorze z tym wzorem, a pod spodem karta jest innego koloru. Też fajnie wycina. No i zaopatrzyłam się w nożyczki na AliExpress. Zamówiłam sobie te nożyczki takie z myślą o taśmach. Tną nożyleta, nawet tą taśmę piankową, może Wam pokażę. I tak w sumie zapłaciłam za nie złoty 50 chyba. Zobaczcie, mam tutaj taśmę. Zobaczcie, jednym ruchem. Tylko trzeba uważać, żeby sobie nie przyciąć tutaj skórki. Super. I takie małe, precyzyjne. Ale powiem Wam szczerze, nie jestem do nich przekonana. Mam super nożyczki wycinające. Też mają mankament jeden. Małe dziurki. Przepraszam Was za te odgłosy w tle. Rodzina się przemieszcza na ogród tutaj z powrotem. A myślałam, że już nie mam małych dzieci, ale widać jeszcze. <laughs> Z tego się nie wyrasta. Więc mam przez cudowne. To są pakistańskie nożyczki firmy Tooltron. Tooltron. Tak, Tooltron. Tną po prostu żyleta. Mają bardzo cieniutkie to jedno ostrze, to drugie jest grubsze, ale to cienkie ostrze, jeśli mamy je na wierzchu, to po prostu idealnie wycina, ale na dłuższą metę nie da się ciąć, ponieważ to są za małe dziurki.
A w tych to do trzymania jest świetne, ale ostrze jest ostre, ale niestety zobaczcie, jaki jest grube w porównaniu do tego tutaj, co mam. Widzicie? Nawet to drugie jest cieńsze. Są bardzo ostre, fajnie, dobrze się je trzyma, tną papier bardzo ładnie. Muszę powiedzieć, że elementy małe też fajnie tną, ale mówię, no te tną o wiele lepiej. I gdyby miały tą rączkę, to byłyby nożyczki idealne po prostu do wycinania elementów czy stempli, jak ja się trochę bawię w lalki Primy i wycinam elementy natuszowane w papierze, to mówiąc szczerze, no te świetnie tną, a te mają świetną rączkę. I to jeśli chodzi o moje zakupy, byłoby na dzisiaj wszystko. Gdybyście chcieli poznać linki do zakupów z AliExpress, to pytajcie, chętnie je podam, jeśli są jeszcze oczywiście aktywne, bo już miałam tak kiedyś, że też nakręciłam filmik, a potem się okazało, że niektóre już z tych produktów nie były dostępne. Więc pozdrawiam Was bardzo serdecznie, miłego wieczoru, pa!